Ej, stara, apel się zaczyna.
Czekaj, idę. Dzisiaj w naszej szkole odbywa się apel z okazji Święta Szkoły, które zawsze jest w Dzień Edukacji Narodowej. No co się chichrasz? Kto waszym zdaniem będzie nowym przewodniczącym szkoły?
Michalina! Obstawiam, że raczej Michalina, ale głosowałam na Olę Go Ola!
Go Ola!
Nie wiem, ale głosowałam na Michalinę.
Mam nadzieję, że Michalina Kossakowska.
Obstawiam, że wygram ja. Nie złożyłam swojej kandydatury, ale ja to manifestowałam przez cały tydzień. Jakiego belfra wygra pani, waszym zdaniem pani Pietruszka?
Co jest?
Chcesz być na YouTubie szkoły?
Na czym?
Na YouTubie szkoły.
Na YouTube szkoły? W porządku, ale o co chodzi? Ale do czego mnie chcecie wciągnąć?
Jakiego belfra wygra pani Asia twoim zdaniem?
A jakie są w ogóle belfery? Bo belfer, no ja myślę, że za wszystko, za bycie fajnym nauczycielem, w porządku tutaj pani Asia bardzo dużo lubi, bardzo dużo robi dla nas wszystkich. Naprawdę wspaniały wychowawca, tak, bardzo w porządku nauczyciel. Ja nie mam do pani Asi problemu, ja uważam, że pani Asia jest naprawdę bardzo w porządku, są tak, bardzo pozytywna osoba, szczerze, moim zdaniem mówiąc, okej.
Też tak uważam.
No i super, cieszę się.
Piątka.
Piątka.
A ty, Janek, co wygra pani Asia?
Pani Asia? Nie wiem, to się okaże.
Chodźmy zapytać pani Asi, co wygra. Co pani wygra dzisiaj?
Nie, jeszcze raz, żeby wszystko.
Dla mnie jest to wyjątkowy dzień. Bardzo mi się podoba, że to nie jest Dzień Edukacji Narodowej, tylko właśnie święto szkoły. Podoba mi się, że mogą świętować tu wszyscy, i nauczyciele, i uczniowie, i obsługa, i administracja, i że tak naprawdę to dziś wszyscy czujemy się wyjątkowi.
Przewodniczącą szkoły została Michalina Kossakowska.
Michalina po raz drugi została wybrana na przewodniczącą naszej szkoły. Powiedz mi, czy spodziewałaś się takiego wyniku?
Spodziewać się nie spodziewałam. Cicho liczyłam, ale wiadomo, nic nie jest do przewidzenia, na pewno.
Okej, a czy możesz nam zdradzić, jaka jest pierwsza rzecz, jaką chciałabyś w naszej szkole wprowadzić?
Na pewno nie zrobimy tego bez pomocy samorządu, ale już mamy zaplanowane dla Was obchody Halloween. Tak jak co roku będziemy organizować konkurs na klasowe przebrania, a w tym roku jeszcze do tego dojdzie dyskoteka przebierana, na którą już możemy Was zaprosić.
Ogłaszamy, że prymusem Opolszczyzny został Wojciech Toczek.
Nazywam się Wojtek Toczek, jestem trzeciej B.
I za co dostałeś nagrodę w tym roku?
Za tytuł Prymusa Opolszczyzny.
I powiedz tam, skąd bierzesz motywację do nauki?
Myślę, że jest to dosyć proste. Już od czwartej klasy wiedziałem, że chcę zostać lekarzem, potem, że zostanę kardiochirurgiem i dążę do tego. No i niestety bez nauki nie jestem w stanie tego osiągnąć.
Bardzo mądry człowiek z naszej szkoły.
Oh, Lord have mercy.
Piątka.
Zuzanna Zachód.
Nazywam się Zuzia, jestem z klasy trzeciej D.
Jakie wyróżnienie otrzymałaś?
Kopernikus nauki.
Skąd bierzesz motywację?
W moim przypadku myślę, że nie jest to motywacja, tylko po prostu dyscyplina, którą gdzieś tam sama sobie narzucam, żeby osiągnąć wyznaczone przez siebie cele.
Masz na imię i z jakiej jesteś klasy?
Jestem... Jeszcze raz. Jeszcze raz. No, jestem Maciej Zmars z klasy 4A.
I jakie wyróżnienie dostałeś w tym roku?
Dostałem wyróżnienie za najwytrwalszego zawodnika.
I spodziewałeś się dostać tą nagrodę?
No tak, no spodziewałem się, no było to wiadome już od dłuższego czasu, no.
A skąd?
No widać, kto jest po prostu najlepszy i kto ma tutaj po prostu uznanie w szkole.
Skąd bierzesz motywację?
No rodzice mnie motywują ogólnie, trener, trening i wszystko, co ze sportem związane.
Minimalną różnicą dwóch głosów nad panią Tomanek, pani Małgorzata Sypko-Mazur.
Ma Pani jakąś swoją sekretną metodę na nauczanie?
Tak, oczywiście. Zabijam wzrokiem. <laughs> A tak poważnie mówiąc, no staram się, żeby lekcje były takie niestresujące dla uczniów, troszeczkę humoru wprowadzić na tych lekcjach. Chciałam wszystkim uczniom podziękować za tą nagrodę. Jest to bardzo fajna nagroda, ponieważ przyznawana jest przez uczniów, czyli tak naprawdę dla nauczyciela jest to taka najważniejsza nagroda, sprawia dużo satysfakcji i bardzo motywuje do dalszej pracy.
Róbcie dzieci, ale to nie jest zadanie domowe. Autor pan Piotr Jan. Czego szuka matematyk w kinie? Miejsca zerowego. Autor pani Beata Tomanek.
Czy wyglądam na osobę, którą to obchodzi? No oczywiście, że to pani Katarzyna Wojnowska-Miły.
Jednak zwycięzca może być tylko jeden, a zasłynął takimi tekstami jak Bycie dziewczyną gangstera jest sexy oraz Zaraz będzie czarne pałowanie. Autor tekstu roku, pan Bartosz Traś.
Dzień dobry, czy pamięta pan sytuację, w której użył pan jednego ze swoich tekstów?
Dzień dobry, no do mojej dziewczyny. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Wtedy, kiedy mówiłem o latach 90. i ciężkiej polskiej transformacji i mówiłem wtedy o gangsterach, którzy pałętali się po całym naszym polskim kraju.
Nagrodę Good Vibe Guru otrzymuje pan Austin Shields.
A to będzie nagrywane też.
Tak.
Nazywam się Austin Shields, uczę tutaj język angielski.
I jak się pan czuje z tym, że wygrał? To było raczej takie spodziewane, czy taka miła niespodzianka?
To było bardzo miła niespodzianka. Dla mnie to jest bardzo fajna nagroda, naprawdę.
Oto nauczyciel, który potrafi zrobić z lekcji prawdziwy serial. Zaskoczenie, napięcie i nagły zwrot akcji.
To uczniowie mi przyznali ten tytuł, widocznie mają podstawy, żeby tak twierdzić.
Proszę pana, jak się panu podobał apel?
Fajnie, krótko, konkretnie.
Fajnie.
Fajnie.
Fajnie. A panu?
Też bardzo się podobało. Występy super. No i szybko i też konkretnie.
Mi też się bardzo podobało.
Najbardziej podobały mi się występy, ponieważ przedłużały całe wydarzenie i nie było lekcji.
Występ Stasia z pierwszej C, niech będzie.
No ogólnie występ osób śpiewających oraz zaangażowanie wszystkich osób, które przygotowywały całą uroczystość.
Pani organizowała apel w tym roku i czy wszystko poszło zgodnie z planem?
A czy zauważyliście, żeby coś nie poszło zgodnie z planem?
Nie.
Więc oczywiście, że poszło.
No i cudownie. Kolejne pytanie, jaka była pani ulubiona część apelu?
Generalnie najbardziej występy wszystkich wokalistów.
Mi też. W sensie ja też, w sensie tak.
<laughs>